Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym odcinku owocowego openingu Adacha. Bardzo powszechną prawdą jest to, że warto zacząć dzień od zjedzenia owocu, owoca, albo najlepiej owoców, to wtedy nie będziecie się zastanawiać, czy owocu, czy owoca. Ja pójdę o krok dalej i powiem, że najlepiej zacząć miesiąc od owocowego openingu Adacha. Zresztą ostatnio dzieją się same piękne rzeczy. Jan Błachowicz został mistrzem U F C, ja wracam powoli na studia. No i w sumie to tyle. <laughs> Także powitajmy dzisiejszą zawodniczkę. Ja jestem dżentelmenem, chociaż ostatnio była Pigwa, a wcześniej Figa, a i tak mówiłem o nich jako o zawodnikach. To się zmieni. To, to się zmienia. Dzisiaj, proszę Państwa, mamy na stole kogoś, kogo jeszcze w życiu nawet nie widziałem, o kim jeszcze w życiu nie słyszałem i jest to nie kto inny jak Granadilla. Wy rozumiecie, co tu się dzieje? Chciałem poświęcić te parę sekund na podziękowanie mojej mamie, która wydaje mi się, że jest chyba fanką tej serii, bo zawsze jak jest okazja, to daje mi jakiś owoc, czy to bardziej znany, czy to mniej znany. W zasadzie ona zawsze mi daje jakieś mniej znane i to właśnie ona zapewniła mi tutaj obecność Granadilli, także bardzo dziękuję. Wy też podziękujcie. Ta seria odżywa dzięki temu. No ale dobrze, mniej o tym, co się dzieje wokół owocu, tylko o samym owocu, ponieważ jest to owoc, jak widzicie, bardzo dobrze opakowany. Nie myślcie sobie, że to jest część owocu, to jest po prostu takie ubranko i stwierdziłem, że mógłbym go, mógłbym ją rozebrać, ale wolę wam pokazać to, ponieważ jest to dość ciekawe. Zobaczcie, to ubranko przypomina mi majtki gimnazjalistki, takie wiecie, niby są, ale swojej funkcji raczej nie spełniają. Nie obraziłem żadnej gimnazjalistki, ponieważ nie ma już gimnazjum. Jestem cwany w tych sprawach, także tak jak wiecie, ja mam nawyk trzymania owoców w lodówce, także ona poleżała sobie w lodówce. Ja wiem mniej więcej, jak ją jeść. Jest to owoc, wydaje mi się, że dobry. I zobaczcie w ogóle, gdyby wziąć po prostu najbardziej popularne owoce świata i zrobić, założyć im wszystkim na uszy kolczyki potary, zrobić im fuzję i gdyby miał powstać jeden najbardziej stereotypowy owoc na świecie. Jak myślicie o owocu i myślicie sobie o najbardziej popularnych kolorach, na pewno myślicie sobie o kolorze pomarańczowym. Okrągły, pomarańczowy, dyndzel po prostu, on, on wi-, to jest gałązka, moja ręka to jest gałązka i on sobie tak wisi, nie? No to jest najbardziej stereotypowo wyglądający owoc, jaki można sobie wyobrazić, naprawdę. Nie, nie jestem w stanie wyobrazić sobie owocu, który bardziej wygląda stereotypowo. Jabłko wygląda jak jabłko, nie można go z niczym pomylić. Pomarańcza jest okrągła i pomarańczowa, także to nie jest też nic zaskakującego, ale jak widzimy coś takiego, to kojarzy nam się z pomarańczą. A jak widzimy taki kształt, to nie wiemy, co to jest, ale wiemy, że to jest owoc. Właśnie o tym mówię. Zobaczcie, co tu jest w ogóle napisane. Ola Fruit.
Hola amigo, I'm Luisin. Wygląda na to, że w ogóle jest to owoc z Kolumbii, ponieważ <laughs> dostałem tutaj notkę od mojej mamy z prawidłową wymową tego owocu oraz z krajem pochodzenia. Jest to Granadilla z Kolumbii, także może jakaś rodzina Shakiry. No dobrze, tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o owoc, <laughs> nie ma tutaj nic zaskakującego, chociaż najbardziej dla mnie zaskakującym elementem jest ten sztywny trzon, sztywny ten dzyndzel. Zobaczcie, on no dosłownie wygląda jak taka bombka choinkowa. Bo jeśli chodzi o sam kształt, no to zobaczcie. Może to takie marakasy też może się kojarzyć z marakasami. Chociaż dzisiaj po moim stroju to bardziej wygląda, jakby to były jakieś, jakie są jakieś rosyjskie instrumenty, bo chcę nawiązać do tego, że mam trzypaskowy dres z Adidasa. Co, wiem, co jeszcze zrobię, żeby było bardziej po rosyjsku. A wiecie, co jest jeszcze najbardziej rosyjskie w dzisiejszym dniu? I co jest naprawdę niepodrabiane rosyjskie? Ta łyżeczka. Ponieważ wiecie, owocowy opening Adacha nie może odbyć się bez czterech rzeczy. Pierwsza to jestem ja. <laughs> Ja i mój osioł, wiem, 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 ale nie mówię o innych osobach, tylko o trzech pozostałych rzeczach, którymi jest talerzyk Vintage Rose, który oczywiście mam tutaj, serce kruka, oficjalna nazwa, zielona deska do krojenia owoców. Ale dzisiaj do gry wkracza zawodnik specjalny, zawodnik z ławki rezerwowej, zawodnik do zadań specjalnych i jest to łyżeczka radziecka, ponieważ jest to naprawdę radziecka łyżeczka. Zobaczcie, tutaj jest nawet napisane. Dobra, kupię sobie nowy telefon, będzie lepiej łapał ostrość, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Tam jest naprawdę napis po rosyjsku i nie wiem, co tu jest napisane, ponieważ nie umiem czytać cyrylicy. No ale nieważne. Tak czy siak, dzisiaj będzie potrzebna łyżeczka, ponieważ ten owoc wydaje mi się, jeśli wierzyć mojej mamie, a ja wierzę mojej mamie, można tak go przekroić i się go będzie jeść. Także bez zbędnego bajdurzenia pozbyłam się jeszcze tej nalepki, a ja przystępuję do krojenia. I zrobię to w sposób, tak jak dobrze wiecie, mój ulubiony. Czyli jaki? Wiecie, napiszcie w komentarzach. Próbowałem go przekroić, ale zobaczcie. Robię to do mikrofonu teraz. Czy ja trafiłem na takie miejsce? Dobra, ej, teraz jestem jeszcze bardziej zaciekawiony, co tu się w środku znajduje, ponieważ on wydaje się być znacznie inny niż wszystkie owoce, które do tej pory jadłem. Nie jest on typowo mandarynką, która ma miąższ przyczepiony do skórki od wewnątrz. On jest częściowo pusty. Co tu się dzieje właśnie? Oh my god! Okej, a może po prostu ja... Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że trzymałem to... Mmm, zapach jest naprawdę rewelacyjny i nie wiem, czy jest to kwestia, że trzymałem to w lodówce, ale spójrzcie, co się tutaj stało. Skórka odczepiła się od wewnętrznych struktur owoca i te pestki, to jest, wydaje mi się, w zasadzie jestem pewien, że te pestki to jest część jadalna. Mała, zostaw to! Zapach jest naprawdę rewelacyjny.
Czuć tę słodycz i tę owocowość w, w zapachu po prostu. Jest to zapach bardzo intensywny, przypominający po prostu takie frykasy. Owoce tropikalne przypominające. Także ja kładę sobie tutaj część górną na talerzu. Zerkniemy jeszcze sobie jeszcze na część dolną. Dziękuję pięknie tutaj waszemu duetowi. Spisaliście się jak zwykle na medal, ale spójrzmy jeszcze sobie na drugą część, ponieważ te pestki, wiecie co, przypominają mi po prostu nawet pestki słonecznika. Są trochę mniejsze niż te pestki słonecznika. Jak są sobie w tym miąższu, to wydają mi się po prostu, jakby to był naprawdę ruski owoc. Bo wiecie, Ruscy siedzą na ławce, zresztą Polacy tak samo, pieprzają słonecznik i piją piwo. Na chłopski rozum wydaje mi się, że skoro pestki są w miąższu i jest to jedyna w zasadzie część jadalna tutaj, to pestki też muszą być jadalne, bo gdyby okazało się, że pestki są trujące, no to ten owoc byłby po prostu bez sensu, bo trzeba byłoby pozbywać się miąższu i wypluwać pestki. Jeśli się okaże, że zjem ten owoc, zjem te naprawdę wszystkie pestki i o, potem się okaże, że są niejadalne, że są trujące i umrę, to jest dobry moment, żeby powiedzieć testament, żeby powiedzieć jakąś ostatnią wolę, czy coś w tym stylu. Napiszcie mi na grobie, że bardzo lubiłem capricciosę. No to jolo. Oderwę sobie tutaj ten miąższ od tych wewnętrznych struktur owoca, żeby to po prostu funkcjonowało w sposób taki sam, jak funkcjonuje miska, czyli żeby to oderwać i po prostu sobie to luźno leżało. Jest to dosyć taka żelowa konsystencja, spójrzcie. Możecie się zresztą domyślić. Wiecie, co mi to przypomina? Bardzo środek przypomina mi kiwano. I jest to naprawdę pozytywne, co ja teraz mówię, ponieważ jest to póki co owoc, który jest na pierwszym miejscu w moim rankingu, kiwano. Jeśli chodzi o konsystencję, jest to naprawdę konsystencja bliźniacza do kiwano. Także dobrze, zobaczcie, jak to się ciągnie. To wygląda jak taki glut po prostu. Wiecie, jak to wygląda? Jak jakieś jaja owadzie. Jak po prostu jakaś mrówka chimerza składa jaja i widać w środku, że tam coś jest. I o, mówię teraz o tych pestkach, ale jest to w takiej mazi. No dobrze. Mniej gadania, więcej jedzenia. Mała, przestań trzęść kamerą. Także wasze zdrówko. I jak coś, to pamiętajcie o tej pizzy, co powiedziałem. Pierwsze wrażenia są pozytywne. Jestem trochę zdziwiony odnośnie tych pestek. W zasadzie można powiedzieć, że są tutaj one tylko po to, żeby coś chrupało pod zębami. Wiecie, że ja lubię, jak coś chrupie pod zębami, ale pestki absolutnie nic nie dodają do smaku. Jednak bardzo ważną rzeczą, którą chcę zauważyć, jest to, że w ogóle nie przeszkadzają. Tak jak w przypadku pigwy, konsystencja po jakimś czasie stawała się po prostu taką bezsmakową papką, która istniała w waszych ustach, kiedy wy bardzo chcielibyście, żeby ona już przestała istnieć. Tak w tym przypadku pestki po prostu się gryzie Chrupią pod zębami, nie dodają żadnych efektów smakowych, chyba że to, co czuję, to są pestki, chociaż kiedy wziąłem porcję do ust, to poczułem smak, który istniał przez ten cały czas, zanim jeszcze zacząłem rozgryzać pestki. No i te pestki po rozgryzieniu po prostu się ulatniają. Także są tutaj w zasadzie tylko po to, żebyśmy czuli chrupanie pod zębami. To jest dosyć ciekawe, ale spróbuję teraz wziąć porcję samego, powiedzmy, soku i sam sok spróbuję, zobaczymy, jak to będzie wyglądać bez pestek. Nie powiedziałbym, że bardzo słodki. To jest taka wyrafinowana słodycz. Naprawdę bardzo dobry smak. I chcę też zauważyć, że mimo tego, że te pestki są w takim miąższu żelowym, to można nabrać sam sok i wypić go w zasadzie w taki sam sposób jak woda. On jest, on jest dosyć płynny. Może odrobinę taki bardziej żelowy niż, niż zwykła woda, chociaż nawet nie wiem, czy jest to zauważalne teraz. Wezmę sobie jeszcze jeden duży kęs razem z tymi pestkami. No i powiem szczerze, jestem naprawdę pod sporym wrażeniem. Nie jestem do końca pewien, czy nawet nie można byłoby tego od razu połknąć. Proces jedzenia tego jest dosyć dziwny. W zasadzie jedyne, co się dzieje, to gryziecie pestki. I w momencie, kiedy pogryziecie wszystkie pestki, to możecie całość połknąć. Ale jakby smak cały czas jest, o, cały czas smak jest obecny. W momencie włożenia tego do ust smak jest obecny. W momencie gryzienia smak jest cały czas ten sam i kiedy pogryziecie już te pestki, to w zasadzie nic do tego momentu się nie zmienia. Smak jest bardzo dobry, czyli teoretycznie można byłoby to trzymać w ustach i cały czas czuć ten smak. Tak? To jest dosyć ciekawe. I naprawdę jestem dosyć zdziwiony, jeśli chodzi o to, bo wydaje mi się, że nie ma tutaj żadnej tajemnicy, która została przede mną skryta, jeśli chodzi o proces jedzenia tego. Czy ja coś robię źle? Wydaje mi się, że no naprawdę nie ma tutaj nic, co mogłoby mnie zaskoczyć. Pestki wydaje mi się, że są jadalne, także dawno nie było takiego owocu, który jadłem z przyjemnością i który byłem pewien, że zjem w całości. Nie będę przed wami tego ukrywał. Pigwy nie dojadłem w całości, ale to naprawdę jest rewelacyjne. Jeśli chodzi o smak, ma Granadilla mój szacunek. Jeśli chodzi o konsystencję, tak jak powiedziałem, jest to <laughs> dosyć ciekawa sprawa. Bardzo podobnie wygląda to jak kiwano. Myślę, że podobnie się to je, chociaż już dawno jadłem kiwano, także nie pamiętam. Jadłem je w pierwszym odcinku, także to było dosyć dawno temu. Ale wydaje mi się, że wiem już, jak ocenię Granadillę, także przechodzimy do oceny. Granadilla. No jeśli chodzi o wygląd, tak jak powiedziałem, z zewnątrz najbardziej typowy owoc, jaki może być, mimo tego, że sam do niczego nie jest podobny, a jednocześnie jest podobny do wszystkiego. Wewnątrz zaś bardzo mi się podoba, ponieważ struktura jest podobna do kiwano. Miąższ, pestki, te wewnętrzne struktury owoca, coś, czego wam jeszcze tutaj nie pokazałem po tym, jak się już to zje. Może nawet to W środku są takie włoski, jakby to wszystko było trzymane. Bardzo podoba mi się, jest to dobrze zaplanowane. Ktoś, kto projektował ten owoc, naprawdę zna się na rzeczy. No i je się go naprawdę wygodnie. No proszę was, no to dosłownie trwało sekundę, a nie jak kokos, nie jak granat, nie jak inne pierdoły, naprawdę. Ale to jest wygląd. Teraz przechodzimy do wyglądu, tak, także to jest inna sprawa. Wygląd naprawdę mi się podoba. To, że wygląd nie zaskakuje, to nie znaczy, że jest brzydki. Uważam, że naprawdę mogę dać tutaj ósemkę. Smak. Rewelacja. Naprawdę. Wyrafinowana słodycz. Mało kwaskowości, powiedziałbym, że zero kwaskowości. Pestki, jeśli ktoś lubi gryźć, może sobie pogryźć. Jeśli ktoś nie lubi ich gryźć, w zasadzie nawet nie musi. Sok można wypić jak zwykłą wodę. Jest dosyć tego mało, ale naprawdę rekompensuje to. Uważam, że smak jest naprawdę pierwsza klasa. Daję dziewięć i pół. Jeden jedyny zawodnik y, osiągnął w kategorii smaku ten wynik i było to kaki, było to kaki. Nikt nigdy nie osiągnął dziesiątki, ponieważ trzymam ją na coś, co mnie roz... rozwali kubki smakowe. Jeśli chodzi o konsystencję, dziesięć na dziesięć. Naprawdę. Co tutaj się stało, jeśli chodzi o konsystencję? Naprawdę, to jest owoc orkiestra. Możecie wypić sok, możecie pogryźć, możecie pociumciać sobie miąższ. Nie ma tutaj żadnego negatywnego aspektu, który mógłbym sobie wymienić. Jeśli ktoś nie lubi gryźć, oczywiście może mieć inną ocenę, ale to jest opening Adacha, a nie kurwa opening kogoś innego. Także konsystencja pierwsza dziesiątka w rankingu. Oj, coś czuję, że to będzie bomba, ponieważ, proszę Państwa, co tu się dzieje? dziesięć plus dziewięć i pół to jest dziewiętnaście i pół. dziewiętnaście i pół plus osiem. I cannot believe it! I cannot believe it! Ja to muszę policzyć, bo ja nie wierzę w to. Mamy nowego lidera. Panie i panowie, dwadzieścia siedem i pół punktu, o pół punktu Granadilla wyprzedza Kiwano. Co tu się narobiło? Nowa era, nowa era nadeszła. Granadilla is my no new friend. Friendship ended with Kiwano. Oh my god. Oby więcej takich jak ty. Naprawdę. Wydaje mi się, że jeśli mówimy o owocu, mówimy owoc, myślimy Granadilla. Wygląd absolutnie pierwsza klasa. Konsystencja bezbłędna. Smak taki, jaki kurwa powinien być. Nic dodać, nic ująć. Granadilla nowym liderem i zasłużyła bardzo, także wow! Zostawcie łapkę w górę i dla mojej mamy, która wykrzesała to coś z półek sklepowych specjalnie dla was. I zostawcie łapkę w górę też dla Granadilli. Naprawdę, jasna cholera. Jestem, jestem zszokowany tym, co się tutaj stało. No ale dobrze. Fuh, jest jeszcze dużo owoców, także pozycja lidera, mimo tego, że jest obecnie w rękach tej oto tutaj pięknej pomarańczowej Granadilli, to nie znaczy, że tak skończy się seria. Także dzięki wielkie za oglądanie, tak jak jeszcze raz powiedziałem, nie zapomnijcie o łapce w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, nie zapomnijcie o zostawieniu suba. Dzięki wielkie, widzimy się niedługo. Na razie, cześć!
Dziana. Ja pierdzielę. No jest początek po prostu. To powinien być pierwszy odcinek sezonu drugiego. Nie wiem, albo koniec sezonu pierwszego openingu Adacha. Rzutem na taśmę, Granadilla, jasna cholera. I pierwszy raz słyszę o czymś takim. No to jest niesamowite. Niesamowite.